Ci mężczyźni, tak potężni, pokazywani zawsze nieco od dołu przez przykucniętych kamerzystów, unoszący ciężką stopę, aby cię rozgnieść. Nie, aby się wspiąć po schodkach samolotu. Podnoszący rękę na ciebie. Nie, na powitanie tłumów posłusznie machających chorągiewkami. Ci podpisujący twój wyrok śmierci. Nie, tylko umowę handlową, osuszaną natychmiast usłużnym bibularzem. Ci tak odważni, z tak podniesionym czołem stojący w otwartym samochodzie, tak mężnie wizytujący front robót żniwnych, jakby stawiając stopę w bruździe, wstępowali w okop. Ci z twardą ręką, zdatną do walenia w pulpit mównicy i klepania po ramieniu zgiętych w ukłonie ludzi, przyszpilonych przed chwilą orderem do czarnego garnituru. Zawsze tak się ich bałaś. Taka byłaś mała wobec nich, zawsze stojących wyżej ciebie, na schodach, mównicach, trybunach. A przecież wystarczy choć na jedną chwilę przestać się bać. Powiedzmy, zacząć się bać trochę mniej, by się przekonać, że to właśnie oni, że to oni najbardziej się boją.